Hejka moi drodzy, witam was z powrotem na moim kanale, albo witam was na moim kanale, jeżeli jesteście tutaj nowi, to zostawcie subka, to będzie mi... Słupka? Suba, to będzie mi bardzo, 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 bardzo miło. A ja jestem Agata i dzisiaj będziemy robić coś nowego na moim kanale. Nie wiem, czy to jest ogólnie coś nowego, ponieważ no na YouTubie już wszystko miało miejsce, dosłownie wszystko. Ja tego nie widziałam, ponieważ ja tak dużo nie oglądam YouTube'a, wbrew pozorom. Po prostu na live'ie często pytam was się, co na przykład lepiej by wyglądało. O, czy lepiej by wyglądało, jakbym miała kolorowe rzęsy, czy czarne rzęsy? Czy lepiej by według was wyglądał różowy cień, czy niebieski? I mi wtedy piszecie, ja liczę te głosy, więc stwierdziłam, że można coś takiego zrobić, ale na Instastory, tak jak kiedyś było, tam nadal jest, że Instagram kontroluje mój dzień, to tak zrobimy, że Instagram kontroluje mój makijaż, wy będziecie na Instastory mieć prawo głosu, wszyscy, i po prostu będę wstawiać Instastory na przykład dwóch obrazków makijaży i będziecie decydować, który mam zrobić, ale ja będę jakby, będziecie decydować o każdym, że tak powiem, stopniu mojego makijażu, o podkładzie, o brwiach, o wszystkim i będziemy robić makijaż artystyczny, żeby nie było nudno, ponieważ taki basicowy makijaż ma za mało kroków. Przechodzimy do, do tego odcinka. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam tłumaczeniem tego, co będziemy robić. Jeżeli ktoś nie zrozumiał, to zaraz zobaczy w praktyce. Dam Wam zadecydować o moim podkładzie. W ogóle Wy o niczym nie wiecie, bo ja nawet tego nie zapowiedziałam na moim Instastory. YOLO. Ja mogę użyć albo bardzo kryjącego podkładu, albo lekko kryjącego podkładu. I Wy będziecie o tym decydować. Tu mamy kryjący podkład, jest to podkład z Juvia's. Nie wiem, czy jak to się pisze, ale jest mega, mega fajny. Mam dwa w dwóch kolorkach. Albo słabo kryjący podkład, jest to podkład z Lancome. W sumie nie jest aż tak słabo kryjący. Teint Miracle i są dwa rodzaje i ten jest właśnie ten słabo kryjący. Jest jeszcze taki mocno kryjący z ciemnymi napisami, a ja mam taki słabo kryjący. I teraz je będę stawiać na Instastory. This is the photo. I robimy ankietę. Zostawię ją tak na pięć minut i będziemy patrzeć jakby na co zagłosowaliście. Ok, jeżeli chodzi o korektor, no to generalnie nie ma za dużo do wyboru, ponieważ wszystkie moje korektory są praktycznie takie same, mają te same kolory, dlatego po prostu nałożymy korektor. Ja mieszam zawsze kilka korektorów, YOLO, jazda z tym. W ogóle przepraszam Was, że ostatnio było mało odcinków makijażowych, ale ostatnio był sezon halloweenowy i ja dużo makijaży robiłam dla siebie. Możecie zobaczyć na moim Instagramie sobie przy okazji fagata przez trzy na końcu. Dużo makijaży zrobiłam po prostu dla siebie, dla Was na Instagramie. Mało e, z tego nagrywałam na YouTube'a. Bardziej robiłam jakieś vlogi czy filmiki z kamerzystą. Już jakby zatęskniłam, więc jedziemy znów z tematem. Piszcie mi może jakieś propozycje na filmiki, co byście chcieli u mnie zobaczyć właśnie makijażowego, czy jakiegoś beauty. Przy okazji już zerkniemy, jak idzie mocno kryjący, na razie wygrywa, ale to nie jakoś bardzo, ponieważ w ciągu tam trzech minut mamy osiemset głosów na mocno kryjący, a sześćset na słabo, czyli nie ma jakiejś takiej mega dużej przewagi. Aczkolwiek już widzę, że ten mm, mocno kryjący jest na, na prowadzeniu. I to bardzo dobrze, ponieważ do takich makijażów artystycznych, które dzisiaj właśnie będziemy robić, mocno kryjący no lepiej się nadaje, ponieważ jeżeli mamy coś malować na twarzy farbkami czy też cieniami, to lepiej, żeby ta baza była bardziej gładka, mocniej przykryta. pięć minut i pięćdziesięcioma ośmioma procentami wygrywa mocno kryjący, więc jakby już dłużej nie czekamy. Ja sobie nawet powiedziałam, że do pięciu minut będę czekać. Ej, trochę bardzo jest orange. Well... Chociaż jak się go rozblenduje, to się troszeczkę wpasowuje w mój ton. Ja powiem wam, że on nie jest aż tak kryjący jak na przykład ten z Juvia's, który mam w innym kolorze. Nie wiem, o co chodzi. O Jezu, mogłam już po prostu zrobić kolejną, kolejną ankietę. Ponieważ jakby wybrałam dwa makijaże, znaczy się nie do końca są to takie makijaże identyczne, jak ja będę robić. Ogólnie są do siebie bardzo podobne, tutaj Wam się wyświetlą. Po prostu tutaj chodzi o zamysł, że jakby z jednej strony tutaj jest niby napęknięta, taka jakby, nie wiem jak to nazwać, porcelanę, tak jakbyście mieli maskę z porcelany na twarzy, a z drugiej strony tak jakby właśnie wasza twarz była, wasza twarz była porcelanowa i jakby pękła. I są to dwa jakby podobne makijaże. Wybrałam takie makijaże, ponieważ mogę dużo rzeczy zrobić dookoła, czyli na przykład możemy decydować o moich brwiach, o moich oczach. Jakbym zrobiła jakąś taką porządną charakteryzację, to by wystarczyłaby, wiecie, jedna ankieta. Robimy ankietę. Jeden, dwa i zobaczymy, który wybierzecie. I poleciało. Teraz zrobimy contouring, który również jakby u mnie wygląda tak samo, mam jakby te same przedmioty do konturowania, więc tutaj sobie za dużo nie wybierzemy. pięć minut minęło. No tutaj jednak bardzo dużą liczbą głosów, ponieważ aż osiemdziesiąt procent osób chciało makijaż numer dwa, dlatego go zrobimy. Teraz dam Wam wybrać róże. Mam tutaj dwa róże z Makeup Revolution i wybrałam je, ponieważ mam dwa jakby takie same, ale w innych odcieniach. Jeden jest bardzo różowy, drugi jest bardzo czerwony i teraz wybierzecie e, po prostu kolor tego różu. Ustawione. Znów oczekujemy pięć minut. Minęła minuta, jest pięćdziesiąt pięć procent głosów na różowy, więc już widzimy, że różowy wygra. I nie ma się co rozczulać, bo to jakoś mocno jakby nie zmieni całego makijażu, jaki będzie kolor różu. Dlatego tutaj poczekaliśmy tylko minutkę, ale już widzę, że różowy będzie wygrywał, bo powoli rośnie ten procent.
Teraz przez ten czas jakby dokończę taki basicowy makijaż. Wykonturuję nos, zrobię baking i pomaluję brwi, ponieważ tutaj nie ma co kombinować. I za chwileczkę do Was wracam z kolejną ankietą, która już będzie dotyczyć tych jakby bardziej widowiskowych części makijażu. Tutaj. Dobra kochani, więc wstawiłam teraz dwa zdjęcia do Was, do oceny. I pierwsze to jest zdjęcie tego, co mam zrobić w tym pęknięciu, więc wybrałam taką jakby tęczę typu tie-dye, tutaj Wam się wyświetli zdjęcie, lub taki tęczowy jakby wzorek Louis Vuitton. Dałam Wam już czas, żebyście wybrali. Przez ten czas zaczniemy już robić to jakby pęknięcie w twarzy. Więc tak, na początku zaznaczam sobie mniej więcej, gdzie będzie wygląd- jak, jak będzie wyglądać te pęknięcie i robię to kredką do brwi, ponieważ ona jest taka brązowa, jakby będzie można najwyżej potem łatwo zetrzeć, jeżeli coś mi się nie spodoba. Nie wiem, czy cokolwiek w ogóle widać, bo robię to tak leciutko. Okej, zobaczymy już, jak mniej więcej idzie głosowanko. Więc połowa więcej ludzi chciałaby wzorek Louis Vuitton, więc chyba go będziemy robić. Więc już taki mniej więcej zarys mamy. Nie mam pojęcia, czy to widać, ponieważ zrobiłam to strasznie leciutko. Więc on jest taki pastelowy, ten drugi, który dałam jako propozycję, ten bardziej taki tie-dye. Nie wiem, czy to jest tie-dye, po prostu taki zakręcony od środka jest taki mocny, a ten jest taki leciutki pastelowy, dlatego bierzemy... Miałam, kurde, taką fajną pastelową paletkę z Makeup Obsession i ona jest calutka taka pastelowa, nazywa się Crystal Waves. Bardzo fajna. Ona ma akurat tutaj, widzę, takie kolorki, jak są tu. Zaczynamy. Więc od razu mówię, że najpierw e, będę robić po prostu tą mm, taką pastelową jakby tęczę, a potem będę rysować te wzorki Louis Vuitton, gdyż będę je robić po prostu białym korektorem. Będzie to dawało taki efekt, jakby były odciśnięte. Teraz będę nakładać kolor Lucky. Ok, tutaj mamy w tej paletce Alexis Stone ten kolor. W ogóle już ją tak zakończyłam, ale ona jest taka cudowna. Ona ma tutaj jakby pomiędzy tym biały, a my po prostu zrobimy połączenie wszystkich kolorów, bo tak jak Wam mówiłam, ja nigdy jakby nie zgapiam w stu procentach jakiegoś makijażu, tylko zawsze coś zmieniam lub dodaję coś od siebie. Ja jeszcze nie daję jakby żadnej bazy pod to, ponieważ specjalnie chcę, żeby te kolory były takie troszeczkę wypłowiałe. Takie, wiecie, troszeczkę sprane, tak jak są na tym zdjęciu. Teraz czas na jakiś żółty i tutaj akurat mamy taki żółty, który mi się całkiem podoba, ale tutaj chyba mamy ładniejszy nawet żółty w tej paletce. Czy dawać go tu na środek? Chyba jo. Dobra, wiecie co? Ja teraz tutaj pozaznaczam te kolorki, żeby Wam pokazać, jak ich używam. Dodajemy na środek troszeczkę jeszcze tego kolorku z tej paletki Alexis Stone żółtego. On chyba bardziej pasuje.
Okej, teraz dajemy kolor taki jakby pomarańczowy. Też z tej paletki. To jest koralowy kolor. Uj, patrzcie, jaki ładny jest ten kolor. Baby kolorowy. Baby kolorowy. I słuchajcie, teraz pora jest na to, żeby zakryć moje wary. Ale mi się podobają te kolorki. Teraz użyjemy fioletowego kolorku. Mam taką fajną rzecz, taką gąbeczkę, ona jest z Ibra. I w niej czyszczę pędzle, by ich tak często nie myć. Robię tak i potem już nie dają z siebie tego koloru, nawet jeżeli są brudne. I serio, nie wiem, czy widzicie, ile mi to daje fanu. Ja w ogóle bardzo rzadko robię takie artystyczne makijaże na YouTubie. Muszę robić tego więcej. Czy ja robię jakieś challenge makijażowe, czy coś takiego. Ale mi to sprawia tyle radości. I ma taki fun, ma taki fun. Serio, makijaż jest taki super. Ja nie rozumiem hejtu na osoby, które się dużo malują, czy coś, bo to daje po pierwsze tyle pewności siebie, po drugie, no po prostu to jest tak, tak fajne. Very, very nice. Ok, teraz chyba damy tutaj różowy kolor, ponieważ ten podchodzi bardziej pod pomarańcz, pod pomarańcz i tutaj damy na całe jakby oko pink. Dobra, i teraz w sumie te same kolory będę powtarzać po drugiej stronie, ponieważ nie chcę ich dawać za dużo.
Six and a half hours later.
Dobra, więc tak w tej chwili prezentuje się ten makijaż. Teraz zaczniemy konturowanie jakby tego wklęśnięcia. Okej, dobra, więc będzie nam potrzebne teraz troszeczkę szarego i czarnego cienia, żeby jakby zaznaczyć te tutaj końce. Dobra, więc na razie tak się to prezentuje. Zrobiłam cieniowanie, tak jak wam mówiłam, i wyrównałam tutaj te kreski. Teraz będziemy rysować te wzorki Louis Vuitton i będziemy to robić białym korektorem i takim bardzo cieniutkim pędzelkiem. W ogóle fun fact, jest to pędzelek do malowania obrazów, ponieważ takimi bardzo, bardzo łatwo to zrobić. Dobra, to jest kurde, I'm so stressed. Dobra, więc to nie wygląda w ogóle jak znaczek Louis Vuitton. W ogóle, nawet...
Jak jakaś mega podróba Louis Vuitton. Co jest grane? Okej, dobra, wiecie co? Na reszcie twarzy po prostu zrobimy te wzorki, ponieważ już nie chcę robić tego logo. I just don't wanna do it anymore. Robimy, słuchajcie, krótką przerwę. Ja dorobię te znaczki, ponieważ to już jest trochę nudne i pewnie ten film by trwał dwie godziny. E, dorobię te znaczki i widzimy się za chwileczkę. Będę malować oko.
A few moments later.
Look jest prawie gotowy. Teraz tylko pomaluję usta. Zdecydowałam, że pomalujemy usta na czarno, będzie chyba to najlepiej pasować. Do tego y, przykleimy rzęsy i będziemy gotowi, więc za chwileczkę wracam. Teraz się musicie przypatrzeć, jak to teraz wygląda. Okej, kochani, i to byłby koniec tego makijażu. Zdecydowałam się na czarną szminkę, ponieważ ona się będzie najfajniej, czy no wyróżnia się najfajniej na tle tego całego makijażu. Dajcie mi znać, co myślicie, czy chcecie więcej takich odcinków. Przy okazji obserwujcie mojego Instagrama, mam już tam siedemset tysięcy, nie wiem, jak to powiedzieć, dzieci, was. Dziękuję wam bardzo. Nie zapomnijcie też zostawić suba, łapki w górę, jeżeli podobał wam się odcinek, jeżeli nie, to też zostawcie łapkę w górę dla zachęty. I widzimy się w następnym odcinku. Teraz jeszcze możecie się popatrzeć na krótki edit z moim makijażem.